Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam wszystkich Państwa na live'ie. Jestem tutaj późno, bo nie wiem, z jakiego powodu nie uruchomi mi się komputer. W ogóle opłacone wszystko, internet pokazuje się, że jest. Po prostu nawet dzwoniłam tam. Nie wiem, czy to pogodowe sprawy jakieś, czy coś to się wydarzyło. W każdym razie nie mogłam się połączyć z Wami dopiero teraz. Proszę Państwa, czy może ktoś działa na mojej tej linii? No nie wiem, nie znam się na tym dokładnie, ale to nie jest tak. Po prostu widzicie, jaki jest świat. To dlatego, że jestem później, chciałam się z Wami przywitać, moi kochani, i powiedzieć kilka zdań, jak zwykle. Oczywiście, że pogody mamy, jakie mamy, proszę Państwa. Pozdrawiam tych wszystkich, którzy cierpią z jakiegoś powodu ulewy, dach stracili nad głową, czy co innego się wydarzyło, więc współczuję. Nie będę tu zawracać Wam dzisiaj głowy o zioła, ale powiem Wam na temat żywokostu jedną taką rzecz, bo dużo jest nowych pań, które pytają, czy mazidło na alkoholu z artemizyną i ze skrzemionką zrobione, czy leczy na przykład ostrogi. Tak, tyle na początku powiem do Was wszystkich. Leczy, proszę Państwa, zapalenie nerwu lędźwiowego, czy jakieś inne zapalenie obwodowe, czy chore kolana, proszę Państwa, więc zakładamy jedną łyżeczkę na ręcznik jednorazowy, jak mamy takie zrobione mazidło na tym złocie, zakładamy i wiemy, że już mamy zaraz w tym samym dniu ulgę, ale żeby wyleczyć jakieś schorzenie, czy uzupełnić chrząstkę, czy ten kolagen, trzeba dłużej po prostu nakładać, żeby, jak zwykle do Was mówię. Zawsze ten, kto nic nie robi, to nic się nie dzieje, ale ten, kto na przykład nadaje na żywo, tak jak ja teraz, czy zawsze znajdzie się jakaś osoba dziwna, która ci utrudni, albo te anomalie pogodowe, to też nie będę od razu na osoby mówić, może te internety przez to nie chodzą, że te burze, że te huragany, że coś zerwane, że wichury. Chociaż dzwoniłam do Playa i mówią, że jak, ale w każdym razie teraz się dopiero połączyłam. To jest tak, jakby ktoś pracował na tej mojej całej linii i nie dopuszczali mnie po prostu do, no tak jak mówię tutaj, do Dopiero teraz do otwarcia tych stron. Tak, no to czyli mówiłam o tym żyłokości. Tu panie mnie pytały, że jeżeli ktoś ma słabe płytki, znaczy się nielepką krew, bo jeżeli się zlepia, to jest niedobrze, bo można dostać uraz, zakrzep i tak dalej. Więc czyściutki skrzyp pijemy przez tydzień czasu. Potem za jakiś czas też sobie powtarzamy, po prostu, żeby właściwie ta krew, na przykład niektórzy mówią, że nawet się nie stłuką w nos nigdzie, a tak bardzo dużo ukrytych ludzi pod różnymi pseudonimami. Po prostu musiałam to zresetować, zlikwidować i po prostu i zapisać, że to zlikwidowałam. Nie ma po prostu takie, proszę Państwa. Latki dziwne, to jest nieładnie, to jest, są takie, no nie wiem, czy taka dziewczyna jedna i druga będzie od młodości takie jakieś dłonią, czy to mądre, czy to jakieś ostatnie pokolenie, tego też nie wiem, uśmiałam się, ale trzeba zwracać uwagę takim życiem do przodu, do celu, a nie jakimiś głupotami. Mówię o tej końcówce telefonu 320, ale jak się wkurzę, to na Facebooku i wszędzie, po prostu, żeby tak. O, proszę, takie choineczki. Nie trzeba się na wszystkich uważać. No ale Pan Bóg każe, tak jak ja mówiłam, jak napisałem w tej książeczce. Tak się w 2001 roku napisałam, mamy 2025. Pani Danusia, witam serdecznie, pozdrawiam serdecznie i dziękuję za... I tutaj właśnie stały widz pani jest. I tutaj chciałam właśnie powiedzieć, że dzieją się cuda, dzieją się cuda. Fala zalewa tę ziemię, chce zmienić ludzkie plemię, a wszystko przez złe rządzenie, żądza pieniądza. Czyli widzicie, napływają ludzie z różnych stron świata do Polski, do innych państw. W innych państwach sobie nie radzą, wypychają do Polski. Tłumaczyć. Oni auto, jak oglądałam we Francji, czy rozbijają, skaczą po tym aucie, czy policyjne, czy inne. Oni nie wiem za co uważają, nie zabrali i nie podpisali. A teraz, proszę Państwa, Danusia kręci się chyba, nie ma zasięgu. Raz jest, raz nie ma. No, jest cały czas zasięg. Może się kręci, że